Wytną tysiące drzew i wyleją tony betonu, żeby w polskich lasach postawić wiatraki wyższe niż Pałac Kultury. Brzmi jak sen wariata, ale tak będzie już za chwilę. Na początek w Lubuskiem, potem pewnie w całym kraju. O co w tym wszystkim chodzi? Kto na tym skorzysta i dlaczego znów Niemcy i Duńczycy? To sprawa, w którą zamieszani są politycy, leśnicy, ekolodzy i wielki biznes. Choć zainteresowani wolą milczeć, ja pokażę wam ten skandal w pełnej krasie. Skandal, który już się dzieje i może na zawsze zmienić krajobraz naszego kraju. Elektrownie wiatrowe widujemy zazwyczaj na polach albo na morzu, a teraz wyobraźcie sobie takie wiatraki w samym środku lasu. A w zasadzie nie takie, bo znacznie, znacznie większe niż zwykle. Brzmi absurdalnie? Może i tak, ale nie dla lasów państwowych. Te chcą stawiać ogromne, bo 250-metrowe wiatraki właśnie w polskich lasach. To będą naprawdę gigantyczne konstrukcje. Tak ogromnych wiatraków jeszcze się w Polsce nigdy nie budowało. Nie tylko w lasach, ale nigdzie. Jeśli powstaną, to będą najwyższymi budynkami w Polsce. Wyższymi nie tylko od Pałacu Kultury, ale i od dachu Varso Tower. Rozumiecie to? Francja ma wieżę Eiffla, my będziemy mieli gigantyczne wiatraki. Jakiś czas temu przez media przemknęła informacja o tym, że w lasach ma ich stanąć aż 2,5 tysiąca. Później jednak Lasy Państwowe ją zdementowały, twierdząc, że liczba ta wynika jedynie z, jak to nazwały, oszacowanego potencjału lokalizacyjnego i wcale nie oznacza, że tyle wiatraków faktycznie będzie budowanych. Ale też nie oznacza, że taka budowa nie dojdzie do skutku. Dziś wiadomo już, że wiatraki będą budowane w Lubuskiem w trzech nadleśnictwach: Nowej Soli, Sławie Śląskiej i Skwierzynie. Na terenie Nadleśnictwa Sława Śląska ma stanąć 9 wiatraków, a w Nowej Soli i Skwierzynie po 10. Na początek. Tu warto wspomnieć, że projekt Las Energii, któremu leśne wiatraki będziemy zawdzięczać, powstał już w 2021 roku, więc jeszcze za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Obecny rząd ochoczo ten projekt kontynuuje i nie słychać żadnych protestów, że to oznacza masowe wycinki. Na oficjalnej stronie Lasów Państwowych można przeczytać, że jest to jeden z ich głównych projektów rozwojowych, a uzasadniony jest oczywiście ekologią.
Musimy również wchodzić w te dziedziny, które pozwalają również w jakiś sposób pośrednio zmniejszać zagrożenia, które de facto mają wpływ na zdrowotność ekosystemów leśnych. To są kwestie dotyczące przeciwdziałania suszy, to są kwestie dotyczące przeciwdziałania powodziom, pożarom. Tak? Stąd projekty, które są projektami rozwojowymi w zakresie odnawialnych źródeł energii.
Użycie gruntów leśnych pod wiatraki jest więc jednym z pomysłów, w jaki lasy mają przyczynić się do osiągnięcia celów międzynarodowej polityki klimatycznej. Argument ten nie trafia jednak do Państwowej Rady Ochrony Przyrody, tak zwanego PROP-u, która wydała negatywną opinię w tej sprawie. W uzasadnieniu powołała się na szereg, dokładnie 101 badań z wielu krajów, z których jasno wynika, że leśne elektrownie wiatrowe fatalnie wpływają na środowisko przyrodnicze krajobraz oraz dobrostan zwierząt. Posłuchajcie, co na ten temat w rozmowie ze mną mówił profesor Instytutu Badawczego Leśnictwa oraz członek Państwowej Rady Ochrony Przyrody Aleksander Rachwald.
Turbiny zagrażają ptakom i nietoperzom, generalnie organizmom latającym. Turbina wiatrowa jest to praktycznie maszynka do mięsa. I w tym momencie, jeżeli turbinę wiatrową postawi się na obszarze, który jest bogaty w ptaki lub nietoperze, straty będą odpowiednio większe. Zakłada się, że w większości wypadków środowisko leśne jest bogatsze niż otwarte obszary polne. Znane są wyniki badań z krajów skandynawskich, z Niemiec, że generalnie straty, zwłaszcza wśród ptaków drapieżnych oraz wśród nietoperzy, są znacznie większe tam, gdzie turbiny są na obszarach leśnych, niż poza nimi.
Podobnie uważa prezes Fundacji Konstruktywnej Ekologii Eko Pro Bono dr Grzegorz Chocian.
Wiatraki jako obiekty bardzo duże, jako bardzo duże przedsięwzięcia, ale też instalacje, będą miały negatywne oddziaływanie zarówno na etapie budowy, na etapie eksploatacji, na etapie likwidacji. Już nie mówiąc o samym posadowieniu, to jest gigantyczna konstrukcja pod ziemią. A następnie na etapie eksploatacji to jest oddziaływanie zarówno na ptaki i nietoperze, jak i na całą faunę, ponieważ to jest tak, że w domu tych organizmów, które tam zamieszkują w tym lesie, wprowadza się stałe w zasadzie oddziaływanie hałasem i wibracjami.
Pomimo tak negatywnej opinii ekologów, a szczególnie Państwowej Rady Ochrony Przyrody, która przecież podlega pod Ministerstwo Klimatu i Środowiska, Lasy Państwowe idą w zaparte i odpowiadają Radzie, że trudno jest dyskutować ze stanowiskiem PROP, ponieważ, jak wskazują sami członkowie Rady, jest ono oparte jedynie na doniesieniach medialnych. Nie jest to prawdą, ponieważ PROP, jak już mówiłam, powoływał się na 101 badań różnego autorstwa. A oni se te opinie w zasadzie wywalili do kosza. Dalej czytamy, że lasom zależy na tym, aby Polska mogła skutecznie wykorzystać swoje zasoby naturalne w procesie transformacji energetycznej i osiągnięcia celów dekarbonizacji gospodarki przy jednoczesnym pełnym poszanowaniu zasad zrównoważonego rozwoju oraz, uwaga, ochronie bioróżnorodności. Czyli według Lasów Państwowych wycinanie tysięcy drzew pod wiatraki ochronie bioróżnorodności nie przeszkadza. Argument ten jest taki racjonalny i tak nielogiczny, że można go wytłumaczyć jedynie pojęciem greenwashingu, inaczej ekościemy. Chodzi o wywarcie na klientach lub jak w tym przypadku społeczeństwie wrażenia, że dany produkt czy projekt jest ekologiczny.
Twierdzono, że jest to istotny element w działalności Lasów Państwowych zmierzający do ochrony środowiska poprzez produkowanie czystej energii jaką właśnie będą produkowały te wiatraki. I pomijano tutaj szkody, ewentualne szkody, ten balans między stratami przyrodniczymi a korzyściami przyrodniczymi. To było takie właśnie maskowanie tym celem ochrony środowiska inwestycji, która wcale niekoniecznie dla tego środowiska może być korzystna.
Ponadto postawienie w lesie wiatraków wiąże się z ogromną, gigantyczną wręcz wycinką drzew. Lasy państwowe podają, że będzie to około 20-30 arów pod jedną turbinę wiatrową. Problem w tym, że to chyba dane bardzo mocno niedoszacowane i to delikatnie mówiąc. Państwowa Rada Ochrony Przyrody podaje zupełnie inne liczby. Oszacowali, że jeżeli inwestor będzie stosował się do wytycznych wiatrakowych z 2013 roku, to trzeba będzie wyciąć minimum, minimum 20 hektarów drzew pod jeden wiatrak. 20 hektarów.
Ta turbina wiatrowa staje bezpośrednio w drzewostanie, to w tym momencie zasięg łopat wietrnika sam w prawo, w lewo to może być przy dużym wiatraku nawet 100 metrów, plus jeszcze dodajmy do tego 200 metrów w jedną stronę, 200 w drugą i w tym momencie wykreślamy obszar, który właśnie po wyliczeniu dla średniej wielkości typowego wiatraka wyszło nam, że jest to niecałe 20 hektarów. Natomiast im większy wiatrak, a tam mają być stawiane największe możliwe, ten obszar będzie większy.
Trzeba dodać, że wycinka drzew będzie konieczna nie tylko pod same turbiny wiatrowe, ale również pod drogi dojazdowe, którymi ciężki sprzęt będzie do lasu wjeżdżać. A to nie koniec dewastacji. Pod fundamenty konstrukcji trzeba wylać tony betonu, co jak wiadomo nie jest specjalnie ekologiczne. Jeżeli wyobrazimy sobie, że taka budowa ma dziać się w środku lasu, to przyznacie, że ciężko mówić o ochronie bioróżnorodności, a już prędzej właśnie o jej dewastacji. Zadziwiające więc, że fundacje ekologiczne, które jeszcze niedawno tak ochoczo protestowały przy różnego rodzaju wycinkach, teraz milczą. O tę bulwersującą sprawę zapytałam 32 organizacje i towarzystwa ekologiczne. Odpowiedziało zaledwie 8 z nich. Odpowiedziało, że nie popierają tego projektu. Pozostali wybrali wymowne milczenie. Do dziś nie dostałam od nich żadnej odpowiedzi. Z kolei Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej stwierdził, że trzeba przeprowadzić dokładne badania i nie zajął żadnego stanowiska w tej sprawie. Zwyczajnie umył ręce. Tylko że badań w tym temacie na Zachodzie przeprowadzono już wiele. I patrząc na ich wyniki można mieć poważne przypuszczenia, że powodem braku protestów jest zmiana władzy. Przestał rządzić PiS, skończyła się chęć protestów. Za wiatrakowym projektem ma przemawiać jeszcze jeden argument, a mianowicie, że na Zachodzie, na przykład w Niemczech, od dawna stawia się wiatraki w lasach. No dobrze, tylko nie wydaje mi się, żebyśmy musieli we wszystkim naśladować Zachód, szczególnie że Niemcy mają dość dewastacji drzew pod wiatraki, chociażby tej ostatniej, w słynnym bajkowym lesie w północnej Hesji, który inspirował braci Grimm. Niemiecki działacz na rzecz ochrony przyrody Hermann Josef Rapp mówił o tej wycince tak. To skarbnica europejskich lasów, zespół będący klasą samą w sobie. Nie można go poświęcić dla chciwej branży energii wiatrowej. Wiatraków w niemieckich lasach mają dosyć i ekolodzy, i inni naukowcy.
Stosunek jest skrajnie negatywny. W Niemczech praktycznie cały czas specjaliści od ochrony środowiska, ornitolodzy, chiropterolodzy, specjaliści od poszczególnych grup zwierząt, a także po prostu ochroniarze, ludzie od ochrony lasów, którzy interesują się ekologią lasu, generalnie są bardzo przeciwni temu.
Może dlatego szukają rynku zbytu w Polsce. Odpowiedzmy sobie bowiem na pytanie, czy aby na pewno głównym celem firm budujących elektrownie wiatrowe jest przeciwdziałanie zmianom klimatu, czy nie jest to raczej chęć zysku zachodnich firm, które już od jakiegoś czasu szukają nowych terenów pod swoje inwestycje? A dlaczego zachodnich firm? No właśnie dlatego, że przecież wiatraków w polskich lasach nie będą przecież stawiać polscy przedsiębiorcy. No kto to widział? Te wiatraki ma stawiać duńska Eurowind Energy, a turbiny wyprodukuje niemiecki Vestas lub Siemens Gamesa. I co? Wszystko staje się jasne, prawda?
Ten cały pomysł, który jest forsowany przede wszystkim przez zielone lobby niemieckie, ponieważ od wielu lat spotykałem się z tym, że pouczano nas, jak segregować śmieci, jak oszczędzać wodę, a równocześnie od wielu lat, już od 2006 roku był wielki lobbying niemieckich organizacji, by w Polsce stawiać wiatraki w lasach.
Takie w czambuł podleganie tylko, jakby to powiedzieć, idei biznesu, że będziemy wycinać gdzieś lasy, po prostu robić dukty i budować tam farmy fotowoltaiczne, to jest bzdura, tak? No to trzeba to się nad tym zastanowić i zachować jakąś racjonalność.
Owszem, leśne farmy powstają na przykład w Finlandii czy Szwecji, tylko są to kraje dużo bardziej zalesione niż Polska. Tam nie ma zbytnio innych terenów, więc siłą rzeczy muszą być budowane też w terenie zadrzewionym. Mówił o tym nawet w wywiadzie dla Gazety Wyborczej prezes Polskiego Stowarzyszenia Energetyki Wiatrowej, tak zwanego PSEW, Janusz Gajewski. Polska ma ogromny potencjał budowy farm poza lasami. Mówimy nawet o teoretycznych 120 gigawatach. Członkowie PSEW w ogóle nie podejmują działań budowy leśnych farm wiatrowych, ani nie są tym zainteresowani. Farmy w lasach budują niektóre kraje, na przykład Finlandia, ale dlatego, że nie mają tylu dostępnych terenów, które ma Polska. Więc o co tutaj tak naprawdę chodzi? Wiadomo, że jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Budowa wiatraków na terenach zalesionych jest tańsza i obarczona dużo mniejszym ryzykiem niż na przykład morskie farmy wiatrowe. Może również chodzić o zarobienie na dzierżawie gruntów zewnętrznej firmie.
A nie są to małe pieniądze. Wydzierżawienie ziemi pod jeden wiatrak od prywatnej osoby to koszt od 90 do 200 tysięcy złotych rocznie. Zapytałam więc lubuskie nadleśnictwa, ile Duńczycy z Eurowind Energy będą płacili za dzierżawę gruntów. Nadleśnictwo Sława Śląska odpisało mi, że jedynie wydzierżawia nieruchomość i nie wie, jakie będą koszty firmy Eurowind za całą inwestycję. To dość zaskakujące, że podmiot, który wydzierżawia grunt, nie wie, za ile to robi. Z kolei od Nadleśnictwa Nowa Sól i Skwierzyna dostałam odpowiedź, że na obecnym etapie nie są w stanie określić dokładnej kwoty czynszu dzierżawnego, natomiast wiemy tyle, że wynagrodzenie przewiduje partycypację Lasów Państwowych w przychodzie ze sprzedaży energii elektrycznej. Jest jeszcze jeden powód, dla którego inwestorzy mogą chcieć budować farmy wiatrowe w lasach. Przeświadczenie, że będą one budziły mniejszy opór społeczny niż wiatraki budowane blisko gospodarstw.
Lasy dysponują dużymi działkami zwartymi kompleksami, co oznacza, że nie sąsiadują z mieszkańcami, którzy mogliby protestować. A to oznacza, że jest pomysł, aby w lasach stawiać wiatraki, bo nikt nie będzie miał formalnego prawa do protestu.
Tylko żeby ktoś protestował, choćby nieformalnie, musi o danym projekcie wiedzieć. Od firmy Eurowind Energy dostałam oświadczenie dla mediów, w którym piszą, że ich celem jest, aby proces pilotażu prowadzony był w sposób transparentny i otwarty. Eurowind wraz z lasami prowadzą lokalne konsultacje społeczne, gdzie mieszkańcy i władze samorządowe mają szansę dostrzec potencjalne korzyści. Oraz że o projekcie zarówno Eurowind, jak i Lasy Państwowe informują już, uwaga, od 2021 roku. W mediach, na różnego rodzaju spotkaniach i konferencjach. Podobną informację dostałam od Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych. Ciekawe swoją drogą, czy napisał ją ktoś w lasach, czy przyszła z Danii. Ale skoro tak głośno i szeroko o tym informowali, to ja mówię sprawdzam. Zapytałam mieszkańców i władze lokalne, co sądzą o tym pomyśle. Rozmawiałam z sołtysami z gminy Sława, Nowa Sól, Skwierzyna oraz Bledzew. To na ich terenie m.in. leżą wiatrakowe nadleśnictwa. Wyobraźcie sobie moje zdziwienie, gdy okazało się, że o projekcie budowy wiatraków w lasach wie tylko 6 z 12 sołtysów gminy Bledzew, którzy akurat byli na konsultacjach społecznych rok temu. Sołtysi z pozostałych trzech gmin, gdy pod koniec lutego do nich dzwoniłam, o projekcie budowy wiatraków w lasach w ogóle nawet nie słyszeli. Żeby tego było mało, zgodnie twierdzili, że nie było żadnych konsultacji społecznych. Posłuchajcie, co powiedzieli ci, którzy zgodzili się na nagranie naszej rozmowy.
Nie byliśmy jako sołtysi, nawet koledzy sołtysi też nie mówili. No nigdzie po prostu nie było nic ruszane, z tego co ja wiem w moim tutaj powiecie. Na sesji rady nic nie było poruszane w tym temacie. Też była cisza, nikt nic nie wiedział.
Tutaj o coś takiego zebranie, żebym ja, no musiałoby to być gdzieś na sali, tak? Ja nic takiego nie robiłam.
Nic mi nie wiadomo na ten temat, nie dostałam żadnego powiadomienia, kompletnie nic. Coś tam od ludzi słyszę, dowiaduję się, ale Jako sołtys nie dostałam żadnej wiadomości i nic mi nie wiadomo właśnie.
Nie wydaje się również, żeby mieszkańcy byli zadowoleni z budowy elektrowni wiatrowych w lasach i doceniali ich rzekome korzyści.
Śmieszne, żeby wycinać las i no nie wiem, co się dzieje w tym kraju. Nie, dla mnie to jest i ja powiem, jeżeli by to miało być gdzieś postawione za wioską, no są tam pola przecież daleko od wioski, gdzie otwarta przestrzeń, no tak, no ale wycinać las po to, żeby postawić wiatrak, no śmieszne.
Jeżeli firma Eurowind Energy oraz Lasy Państwowe w ogóle prowadziły wcześniej jakiekolwiek konsultacje społeczne, to naprawdę wyjątkowo mało skutecznie. Po moich telefonach coś się jednak ruszyło. Gmina Sława pod wpływem tego, że mieszkańcy w końcu zaczęli się czegoś domyślać, już po moich rozmowach z sołtysami zorganizowała w końcu konsultacje społeczne w tej sprawie. Nie poszło chyba najlepiej, bo 13 marca odbyły się protesty mieszkańców przeciw leśnym wiatrakom. To chyba najlepiej świadczy o stosunku mieszkańców do tego projektu. Sołtysi chętnie ze mną rozmawiali, natomiast leśnicy nie chcieli ze mną rozmawiać wcale. Twierdzili, że bardzo mało na ten temat wiedzą, dwóch się rozłączyło, a reszta odsyłała do nadleśnictwa. Tylko jeden leśniczy odważył się wyjaśnić, że nie mogą wypowiadać się na ten temat i bez zgody przełożonych nie będzie udzielał żadnych informacji. Kilku sołtysów, którzy pragnęli pozostać anonimowi, twierdzili, że nie ma co się dziwić, bo leśnicy po prostu boją się utraty pracy. Może Dyrekcja Generalna Lasów Państwowych zamiast zakazywania podwładnym wypowiedzi skupiłaby się na tym, żeby wokół projektu było mniej niejasności, a proces konsultacji i pilotażu faktycznie był otwarty i transparentny. Sami zainteresowani, na przykład dr inżynier Stefan Talarczyk ze Stowarzyszenia Leśników i Właścicieli Lasów, również twierdzą, że brakuje na ten temat dyskusji i informacji.
Pani minister powiedziała, no dobra, to słuchajcie, no jesteśmy w Unii Europejskiej, to no są tu jakieś dyrektywy, jakieś przepisy, no zacznijmy budować te wiatraki, zacznijmy farmy fotowoltaiczne budować, jakieś, nie wiem, biogazownie, tak? No to zastanówmy się wszyscy tu wspólnie, gdzie to można by było postawić bez szkody dla środowiska, bez szkody dla ludzi. I proste, tak? A tutaj nagle pani się próbuje dowiedzieć, my też jako organizacja pozarządowa próbujemy się dowiedzieć, gdzie te wiatraki mają powstać. Chętnie, no my jako Stowarzyszenie Leśników, Właścicieli Lasów byśmy się włączyli w ten projekt, ale tak naprawdę to nie ma z kim rozmawiać.
Może władze Lasów Państwowych zapomniały, że znakomita większość polskich lasów jest właśnie państwowa, a więc należy do nas wszystkich. Tak potężna inwestycja jak budowa w nich elektrowni wiatrowych zapewne zainteresowałaby wielu Polaków, bo nasze lasy należą do obywateli, a nie do nadleśnictw, ministerstwa czy do rządu. Na razie władze Lasów Państwowych nabierają wody w usta i niespecjalnie chcą rozmawiać na ten temat. A sprawa budzi wątpliwości prawne nawet w samym Ministerstwie Klimatu i Środowiska.
W obecnym stanie prawnym ministerstwo ma wątpliwości co do tego, czy prawnie tego typu działalność w lasach państwowych jest w ogóle możliwa i że Że mają miejsce analizy prawne, żeby tę sprawę w ogóle rozstrzygnąć. W tej chwili wygląda na to, że sprawa jest nierozstrzygnięta z naszego punktu widzenia jako Państwowej Rady Ochrony Przyrody. Ten aspekt prawny zajmuje znaczną część naszej opinii. Lasy państwowe nie ma uzasadnienia prawnego dla lasów państwowych dla prowadzenia takiej działalności. Na tym stanowisku żeśmy stanęli.
Obecnie trwa zbiórka podpisów pod wnioskiem o referendum w sprawie przyszłości lasów państwowych. Pełnomocnikiem inicjatywy referendalnej jest poseł Paweł Sałek z Prawa i Sprawiedliwości.
Takiej organizacji jak lasy w tym ujęciu, które dzisiaj mamy w Polsce, to rzeczywiście nie ma. Jest to obiekt naprawdę podziwu i też takiej zazdrości w Europie Zachodniej, bo to jest coś, co nam naprawdę się udało. Dzisiaj nie można dopuścić, mówię jako Polakom, jako pokoleniom Polaków, dzisiaj nie można dopuścić do tego, że ten sprawdzony polski model leśnictwa, czyli ochrony przyrody, będzie po prostu zniszczony, bo ktoś przyszedł i zaczął krzyczeć, że do tej pory przyroda w Polsce nie była chroniona. Jeśli nie była chroniona, to dlaczego jest tak dobrze? Dlatego to referendum o to, aby zachować ten model gospodarki leśnej, który w Polsce występuje, a jeszcze pamiętajmy o tym, że mamy jedną ustawę, że las jest strategicznym zasobem państwa. Jest taka ustawa i też w tym pytaniu referendalnym jest odniesienie do tej sprawy. Więc to jest, szanowni państwo, nasz majątek, który nie można nikomu oddać.
Interesujmy się tym, co dzieje się w polskich lasach, bo nie dzieje się dobrze, a nie ma w nich niestety tolkienowskich entów, które ruszyłyby do walki w obronie niepotrzebnie wycinanych drzew i dewastacji przyrody.